Dzień dobry. Kolejny vlog domowy. Poczułam się zmotywowana wczorajszą rozmową na Instagramie, w sensie wiadomością właściwie, o tym, że czekacie na domowe vlogi, więc czuję się zmotywowana, zwłaszcza że my i tak cały czas jesteśmy w takim etapie ogarniania tutaj tego. W zasadzie nie pamiętam już, o czym wspominałam w ostatnim. Pewnie sobie przypomnę, jak będę go montować teraz, ale kolejny dzień. I ten vlog pewnie i tak nie skupi się na tyle na domu, bo jeszcze idę na studia.
Przychodzi szafka do łazienki.
Dzisiaj przychodzi szafka do łazienki. Chyba też dlatego chciałam dzisiaj zacząć nagrywać. Dorobiliśmy się właśnie też ekspresu do kawy, który cały czas próbuję ogarnąć i myślę, że to będzie jakaś nasza zajawka. Zamówiliśmy już mnóstwo akcesoriów do tego, w sensie, wiecie, miareczka do kawy, taki spray, żeby psikać ziarna, taki
Igiełki.
igiełki takie do mieszania kawy, wiecie, w kolbie najpierw. No i generalnie, wiecie, mnóstwo akcesoriów po prostu, żeby się tą kawą też trochę pobawić. Dzisiaj Daniel ma za zadanie usiąść i zrobić hyperfocus i poczytać o kawie więcej, żebyśmy mogli robić dobrą, pyszną kawkę i wykorzystywać już ten ekspres kolbowy w pełni. I wygląda już to całkiem lepiej. Na razie za naszą kanapę robi materac od mojego <laughs> taty. Poczyniliśmy też taki upgrade, że wynieśliśmy kartony, które można było wynieść do śmieci. Wynieśliśmy kartony, które można było wynieść do komórki do komórki, więc jest czyściej, bardziej ogarnięto i tak wygląda, jakby się tu nawet mieszkało. Chociaż wczoraj był u nas właściciel i jeszcze powiedział, a państwo jeszcze się nie rozpakowali do końca. My tak, my po prostu mebli nie mamy. Generalnie uwielbiam to, że właśnie to, że mamy tak biurka, bo nasze biurka właśnie finalnie chyba też pokazałam, że są naprzeciwko siebie. Znaczy w sensie naprzeciwko, równolegle, o tak. I to jest świetne, bo jak chcę na przykład aktualnie, jak już nie mamy stołu i coś jemy, to właśnie jemy na przykład przy biurku Daniela, bo on ma większe. To wiecie, ja sobie robię ziu i sobie podjeżdżam. Czy jak cokolwiek chcę, to też mogę sobie podjechać. Plus jak mam ochotę się zrelaksować, to też mogę się odwrócić i mam swoją oazę spokoju za mną.
Bezdenną.
Bezdenną oazę spokoju, tak. Ja wbrew pozorom myślę, nie jestem tą spokojną i ja jestem tą bardziej rozchwianą częścią naszej relacji. A Daniel przynosi zawsze spokój, ukojenie i zdrowy rozsądek. I śniadania.
No.
Jest i ona, szafka.
Nam bardzo zależało, żeby w ogóle był kosz na pranie, bo miejsca mało, fajnie jakby był i był ukryty. Tylko problem jest taki, że wszystko musimy złożyć ręcznie, bo nie mamy wkrętarki.
Jeszcze.
Jeszcze.
Total Sachen.
Dobry wieczór już. Mamy godzinę już 19:15. Nie wiem, kiedy to zleciało. Natomiast stan, no, syf i syf. I jeszcze więcej syfu. Zjedliśmy po drodze obiad i stan szafki. No jest. Pasuje jak ulał. Oczywiście to są rozwalone rzeczy, bo one mają być docelowo w szafce. Ale trochę zarąbaliśmy. Znaczy, no to jest moja wina. Bo jak widzicie, nie ma drzwiczek zamontowanych. A nie ma też zamontowanych drzwiczek z tego względu, iż tu mamy taką otwieraną, tak, tu wysuwaną z koszem na pranie. I kosz na pranie powinien być zamontowany tutaj. No, tu powinny być zawiasy. I tu powinny być dziurki na zawiasy. A nie ma. Więc, jak się okazuje, tu jest ta dolna szufladka, która powinna być tam na dole, znaczy półeczka, która powinna być tam na dole i ona ma już wywiercone dziurki na zawiasy. No i tu ich nie ma. No i okej, odmierzymy sobie fajnie, tylko problem jest taki, że te śrubki, które są w zawiasach, są płaskie, więc nie wwiercimy się nimi, tylko trzeba wejść w te dziurki przygotowane. A z tym trzeba poczekać na jakąś wkrętarkę, wiertarkę, na wiertarkę, żeby się wwiercić i te dziurki przygotować. A takich rzeczy nie posiadamy, więc pozostajemy w takim trybie nieskończonym, gdyż po prostu musimy poczekać, bo na dniach, w każdym razie po weekendzie przyjeżdża najpierw tata Daniela, mój tata też później przyjeżdża i nam sprzęty różne przywiozą. <sighs> Ciężkie to dorosłe życie. Słuchajcie, jako że my teraz cały czas coś szukamy do domu, okazuje się, iż Sinsay ma niesamowite rzeczy do domu. Nie wiem, jak jest z ich jakością, natomiast opinie są dobre, ale patrzcie na to. To są rzeczy totalnie teraz niezwiązane. Mamy podajnik na folię spożywczą, w ogóle już, że można ją urwać. Organizer, taki wiecie, pod zlew na przykład właśnie w łazience. Genialny i w ogóle ta dolna szafeczka jest wysuwana. Jakiś durszlaczek. To zestaw organizerów do podróżny. Piękny w ogóle wazon. Lampka grzybek za 19,99. Znalazłam jeszcze uchwyt na papier toaletowy. Ale jestem w szoku, bo ja się zatrzymałam na tym, że w Sinsayu kupowałam rzeczy ubraniowej, jak byłam w gimnazjum na początku i zatrzymałam się na tym, że w Sinsayu takie rzeczy są. A nie miałam pojęcia, że ma tak szeroko rozbudowaną domowy dział i to taki naprawdę fajny, w spoko cenach w sumie. Dlatego zastanawiam się, jak z jakością. I widzę, że ma dużo też takich sezonowych rzeczy. Jakieś jesienne, halloweenowe, coś tam, świąteczne już jakieś się pojawiają. Więc naprawdę fajnie, polecanko. Znaczy jeszcze nie wiem, czy polecanko, ale warto sobie przejrzeć. Myślę, że coś z tego <laughs> zamówię, bo mam już potwierane tyle zakładek, że myślę, że na pewno coś wpadnie. O ja, widać. Widzicie? Zorza polarna. Kosmos. Yeah. No dzień dobry. Zastanawiam się, jak was tutaj położyć, żeby sensownie, oczywiście szafa otwarta, ale muszę właśnie wybrać, w co się ubrać na razie po domu. Czeka mnie dzisiaj pierwszy dzień na uczelni, na studiach zaocznych. Usiądę sobie na łóżku. Słońce tak pięknie świeci, jest w ogóle super pogoda, bardzo ładne niebo. Ja muszę do was pogadać tutaj, bo Daniel ma spotkania, więc jedno, że nie chcę mu przeszkadzać, drugie, że nie chcę, żebyście słyszeli niemiecki w tle. Trochę się stresuję. Jak już wam wspominałam, wracam na studia i wracam w ogóle na studia zaoczne. W sensie właściwie idę na studia zaoczne, bo nie wracam, bo ja wcześniej byłam na dziennych. W związku z tym dla mnie zaoczne to jest to zupełnie nowe doświadczenie. I idę na analitykę gospodarczą z docelową specjalizacją analityk danych. Wybór ten jest trochę podyktowany problemami, jakie tam wystąpiły po drodze u mnie, jeśli chodzi o rekrutację na studia i to takie niespowodowane przeze mnie. Więc w rezultacie po różnych przemyśleniach doszłam do wniosku, dobra, spróbujemy z analityką gospodarczą. Dostałam się na nią stacjonarnie i niestacjonarnie, ale finalnie idę niestacjonarnie, ponieważ pracuję, więc no, tak mi jest lepiej. No i zobaczymy. Troszeczkę jestem tym przerażona, nie ukrywam, i boję się, jak to będzie wyglądać. I nie chcę mówić, nie wiem, czy dam radę, bo staram się bardzo wierzyć w swoje możliwości i doceniać siebie. To jest też coś, o czym mówię na terapii. Natomiast zdaję sobie sprawę, że te studia mogą być wyzwaniem, więc zobaczymy. No ale jestem bardzo ciekawa, no plus forma studiów właśnie zaocznych na ten moment troszeczkę mnie przeraża, zobaczymy, jak to wyjdzie, ale nie ukrywam, okropnie mi się nie chce.
Dziękuję za oczekiwanie.
Mhm. Super, dziękuję bardzo.
Dziękuję, do usłyszenia.
Do usłyszenia. Zamówiliśmy karnisze i miały przyjść do nas dzisiaj z UPS-a. I oboje siedzimy w domu, bo oboje pracujemy z domu. Siedzimy od rana, żadne z nas nie wychodziło, a mi przyszedł mail, bo miała być dostarczona 9:40, nie, 9:50, 11:40, coś takiego. Siedzieliśmy w tym okresie oboje w domu. A mi właśnie przyszedł mail o 11:35, że no, nie zastaliśmy pani w domu, więc paczka została przekierowana do punktu. A problem jest taki, generalnie my byśmy sobie każdą inną paczkę odebrali z punktu, tylko problem jest taki, że to są karnisze i jak zamawiało się je chyba do długości 2,60, To przychodzą całe. My mamy karnisze tutaj długości na przykład 2,40, więc one przyjdą całe. Nie mamy jak tego fizycznie zmieścić do mojego małego Aygo. Nawet nie jesteśmy w stanie tego specjalnie odebrać z tego punktu, bo po prostu nie mamy jak. W sensie odbierzemy, ale nie mamy jak tego przewieźć do domu, dlatego też zależało na tym, żeby to zostało dostarczone do nas. Ale jak dobrze pójdzie, to będziemy mieć jutro szafę na przedpokój i to już sporo zmieni, tylko trzeba będzie w niej wyciąć dziurę, bo będzie się zgrywać ze skrzynkami, z bezpiecznikami i z prądem, znaczy z internetem. Właśnie się zbieram na uczelnię, już nie nagrałam nic w domu, bo nagrywałam TikTok. Jak to być? YouTuberką i TikTokerką jadę, bo nie chcę się spóźnić, mimo że mam ogromny zapas czasu, ale muszę wyczaić, ile w ogóle o tej godzinie będę jechać. I stresuję się cholernie. Fiu, buldaki, tłuste, mniam. Wróciłam ze studiów, jestem zmęczona, nie mam siły, a jutro na 7:30. Masakra, spać mi się chciało, ale rozmawiałam z jakimiś dziewczynami, zagadałam, wyszłam ze swojej strefy komfortu. Teraz jeszcze pół godziny rozmawiałam z rodzicami, muszę jeszcze na chwilę usiąść do pracy. No ale <laughs> jutro na 7:30, ale chociaż do 16:00 wyjątkowo. Normalnie będę siedzieć do 19:00. Kumacie to? Wschód. Ja wstaję na uczelnię. Gruba przesada. Wstałam o 5:30, a o godzinie 5:00 wstał Daniel, żeby mi zrobić jedzenie. Przeurocze i przekochane. A ja nawet wyglądam jak człowiek mimo tej wczesnej godziny. Nie czuję się szczerze, że idę na uczelnię o godzinie 6:30. Dobry wieczór. 22:11. Ja miałam dzisiaj rozdać do 16:00 zajęcia.
Pan inżynier ganiał z czwartego piętra.
A fajny inżynier ganiał z czwartego piętra. Z tym! Mamy szafę na przedpokój i słuchajcie, tak jak była ona wystawiona na Liksy za 750, później zmieniła się na 550, a dzisiaj finalnie zapłaciliśmy za nią 450.
Pytam pani, za ile? Pani mówi, nie wiem. 450? Może być.
No i fajnie. I proszę bardzo, jest pięknie wycięte na bezpieczniki i na router, więc router ma tutaj półeczkę, tu jest półeczka, tam jest miejsce na buty, no i ja teraz będę jeszcze montować drążek. A i oczywiście dalej nie mamy odkurzacza, a dzisiaj to było wycinane tu w przedpokoju, więc wszędzie jest pełno różnych wiórków i takich tam, a my <laughs> Kasia, tym jesteśmy w stanie sprzątać.
<laughs>
Tym. To jest nasz odkurzacz. I dawno też nie miałam aż takiej potrzeby w ogóle, żeby odkurzyć. Naprawdę, tak mi się już marzy odkurzenie. Nałożysz.
A?
Nie. A!
Ha! Ała, ależ mi ręce bolą. Nie urosło. Z ciekawych update'ów łazienkowych ostatnio oberwały nam się te trzy haczyki i są już znowu przywieszone, ale w ogóle moje włosy okropnie wygląda ten kolor. Jest i ona! I się odchyla, tylko trzeba jeszcze ograniczniki przyczepić i będzie można włożyć kosz. Więc fajnie. Ja już jestem przetrana. Dzień dobry. Poniedziałek nie wydaje się być taki zły, ponieważ dzwoni do nas panowie, że jadą z naszą kanapą. O, ktoś dzwoni, ktoś dzwoni, ktoś dzwoni. Tak, słucham? Dzień dobry. Tak, teraz jeszcze człowieku rozpakuj. To największy kloc. I już nie ma śladu po naszej tymczasowej kanapie, za to jest tutaj sklejka, bo dotąd i tak będzie kanapa, a chcemy troszeczkę tego kalaksa ustabilizować. Zwłaszcza, że on nie jest przykręcony do ściany, bo trzeba byłoby tam wycinać listwę, więc stoi sobie tak o wolno, także stabilizujemy go taką o deseczką. To jest jak coś... Spacja. To są dwa słowa.
E? My jak Maria.
My.
My. Nasz domek.
Mhm. W aparacie ledwo widać moje wypociny. O, pingwin. To jest nasz szezlong i wygląda jak wielki prezent. Jest w ogóle gigantyczny. Okej. Męczące. O wow. Ale jestem czerwona. Byliśmy biegać. Zimno już jest i gardło trochę, no, dostaję po dupie. I chcę, tak jak kiedyś robiłam po bieganiu, wracałam, jeszcze robiłam brzuchy pompki, więc chciałabym to tak dalej też robić. Więc jeszcze plank, tak żeby się dowalić. Odebraliśmy pakę z Sinsaya i zamówiłam tam takie o poduchy, które pójdą tam. Ale też zamówiłam to. To już była po prostu moja zmora. Bardzo nie doceniałam organizera na sztućce, bo już mnie tak irytuje fakt tego, jak to w tej szufladzie wygląda. Prawda, nasza szuflada jest bardzo niewymiarowa, więc za bardzo żaden organizer się tak, nie ma żadnego organizera, który by się tam tak idealnie mieścił. Więc została podjęta decyzja taka, że bierzemy taki, który jest wystarczający i po prostu resztę wypełnimy, na przykład będzie miejsce na noże jeszcze taki organizer na noże i obok będzie jeszcze miejsce luźno, wiecie, żeby coś tam móc wrzucić jeszcze luźno. Zrobię wam taki fajny transition teraz.
Tadam! No od razu tak już lepiej wygląda, nie tak porozwalane. A meanwhile Daniel robi nasz obiad. No i jeszcze możemy sprawdzić w takim razie. No, to jest taka rzeczywistość, mamy takie random rzeczy. Już zaczynam czuć zakwasy. Czysto teoretycznie one powinny idealnie pasować, zobaczymy. Nie no, jak ulał pasują. Nie no, idealnie. I jeszcze mają gumeczki, dzięki czemu nie będą się ślizgać. Aż się normalnie chce siedzieć. Sinsay Home naprawdę na plus, polecanko. A idę jeszcze siąść do komputera. Jutro mnie czeka wycieczka do Torunia. I w ogóle nie wiem, czy w końcu finalny efekt pokazałam naszej fantastycznej kanapy, ale miło jest mieć w końcu kanapę. I to taki jest element, który sprawia, że zaczyna się robić się jak w domu. I dzisiaj też ogarniałam kalaksa trochę. I uważam, że pomysł na tego kalaksa, przydzielający nam tą strefę taką codzienną i to nasze takie biuro, jest genialnym pomysłem. Tu docelowo jeszcze będzie mój kask, będzie więcej książek. Tu o, proszę bardzo, kwiatuszki moje. No jeszcze trzeba uzupełnić, o. Najlepsze jest to, że ten o Mercedes stoi też u nas na osiedlu. No i tak to wygląda. Myślę, że fajnie. Będą jeszcze później dodatki, różne inne rzeczy i taki będzie taki, wiecie, nasz regał. Trochę taki regał pokazujący nas, kto tu mieszka i dobrze nam się kojarzący po prostu. Haul z Chin. Jezu, normalnie jak w święta. Uuu. Jaki porządny. O, proszę bardzo. A miłe w dotyku. Uuu. A, nie!
Działa to tak. Chyba coś nie tak.
Pres do kawy. I ostatnie rzeczy. Miseczunia na kawę.